To magiczna chwila kliniki dla pluszaków w Disney Junior. Zazwyczaj to Dosia bada zabawki. Ale po tym, gdy przyśnił jej się zły sen, to zabawki muszą zbadać ją.
Ojej!
Co się stało?
Ja, ja, ja widziałam potwora!
Potwora?
Nie umiem tego wyjaśnić, bo zdawało mi się, że widzę potwora, ale to niemożliwe. No i ja wciąż się...
Boisz się?
A więc trzeba cię zbadać. Na hipcia! Rzeczywiście! Serce bije ci szybciej niż bębniarz w bęben. Oddech też masz przyspieszony. Mm, oczy szeroko otwarte. Postawiłam helanozę.
A co to?
To diagnoza postawiona przez Helę. Przynieście mi wielką księgę au au. Hipcie nie mogą wszystkiego robić na własną hiporękę.
Ja przyniosę. O, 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 o.
O!
O, dziękuję, Stefciu.
O, o, nie ma za co, Helu.
Złotko, mam hipoprzeczucie, że mogła ci się przytrafić nocna koszmarkoidoza.
Czyli tak naprawdę zobaczyłam potwora we śnie? Czyli on nie istnieje? To znaczy, że miałam zły sen.
Ale już po wszystkim, cukiereczku.
Tylko pamiętaj, że nie ma się czego bać. Zawsze będziemy tuż obok. Czasem, gdy ciemno jest, wiele rzeczy budzi niepokój, lecz masz bliskich o krok.
Czuwamy i bajkę ci opowiemy, i kołysankę będziemy śpiewać ci też.
Więc oczka zmruż i nie bój się już,
bo to tylko był sen. I nie ma co tak lękać się go, bo to tylko był sen. Dajemy ci znać, będziemy tu stać, byś mogła już spać, mogła już spać.
Z pomocą zabawek złe sny przestały dręczyć Dosię i wszyscy dobrze się wyspali. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Klinikę dla pluszaków w Disney Junior.